Szczegóły tej historii zostały zmienione lub ocenzurowane przez Sąd Stanowy Illinois oraz przez osoby zaangażowane w tę sprawę, których bezpieczeństwo lub reputacja mogłyby ucierpieć w wyniku upublicznienia takowych informacji. W 1959 roku małe miasteczko w Illinois doznało ekonomicznego ciosu po zamknięciu fabryki samochodów Chevrolet. W okresie upadku wielu mieszkańców próbowało przedstawić swoje osobiste pomysły na ożywienie gospodarki. Niejaki Travis Leroy, który posiadał dużą działkę rolną na obrzeżach miasta, postanowił wykorzystać okazję do realizacji swojego dawno zapomnianego marzenia z dzieciństwa i otworzył park rozrywki w nadziei na przyciągnięcie turystów z pobliskich miast. Travis nie był dobrze znany przez resztę miasta i zawsze był dość cichy, ale nigdy nie powiedział żadnego złego słowa nikomu i nie miał żadnego wroga, o którym można by głośno mówić. Kilku innych mężczyzn z miasta zostało zatrudnionych do pomocy przy oraniu ziemi i montażu budynków oraz dekoracji dla mechanicznych przejażdżek i stanowisk karnawałowych. Większość z nich została przywieziona i rozstawiona na miejscu bez większego wysiłku, ale była jedna atrakcja, której założyciel projektu poświęcił najwięcej uwagi i przygotowań. Był to autorski pomysł Leroya, który nalegał na włączenie go do parku, ponieważ była to jedna z niewielu rzeczy, które chciał, aby znalazły się w jego ostatecznym otwarciu. Była to powolna przejażdżka samochodem po torze, który byłby oświetlony i udekorowany tak, aby wyglądał jak zaczarowany las. W komplecie z różnymi animatronikami zwierząt i realistycznymi posągami chochlików, wróżek oraz innych magicznych stworzeń. Leroy osobiście zlecił sprowadzenie posągów i ruchomych figur z większej firmy zewnętrznej, a reszta została z łatwością zbudowana z pobliskich krzewów oraz od miejscowego handlarza taksydermii. Zanim Travis oficjalnie otworzył park dla publiczności, nalegał na ostateczne obejście go na własną rękę, podziwiając dzieło i upewniając się, że wszystko jest idealne na pierwszy dzień powszechnego wstępu. Kiedy już wszystko zostało zatwierdzone zgodnie z jego standardami, miejscowe dzieci z niecierpliwością czekały na to, aby wreszcie zobaczyć, a atrakcja stała się natychmiastową sensacją w regionie. Park odnosił sukcesy przez wiele miesięcy i od razu przynosił większe dochody okolicznej społeczności, a także wszystkim mieszkańcom miasta, którzy byli zatrudnieni w wielu stoiskach i budkach z automatami.
W sumie miejsce to było lubiane przez wszystkich i powszechnie odwiedzane, ale z czasem stało się jasne, że zaczarowany las nie bawił tak wielu gości, jak inne przejażdżki czy atrakcje. Kiedy jednak ktoś z pracowników lub współpracowników sugerował Leroyowi zamknięcie przejażdżki, ten od razu odrzucił ten pomysł i poczuł się jakby obrażony. Ponieważ nie zużywała ona zbyt wielu zysków na konserwację czy naprawy, większość zainteresowanych nigdy nie twierdziła inaczej i temat został w końcu całkowicie porzucony. Po kilku latach prosperowania i rozwoju parku rozrywki, jeden z miejscowych czteroletnich chłopców został uznany za zaginionego po zniknięciu w wąwozie przy swoim podwórku na obrzeżach miasta. W zaroślach po drugiej stronie potoku znaleziono ślady, but oraz kilka kosmyków włosów, ale nie było śladów krwi ani przemocy. Sprawa została ostatecznie zamknięta jako atak zwierzęcia i zamknięta przez rodziców oraz Departament Stanu. Nawet po jej zamknięciu niektórzy obywatele byli podejrzliwi wobec braku dowodów lub braku odnalezienia szczątków malucha przez ekipy poszukiwawcze lub władze. Podejrzenia nie były nigdy zbyt owocne, ponieważ kojoty i wilki prześladujące nieobserwowane zwierzęta domowe i dzieci nie były rzadkością dla tego obszaru. Następnie, 5 miesięcy później, inne dziecko zaginęło w innym hrabstwie. To było prawie godzinę jazdy od parku i jego miasta, a więc nie było zauważone przez wielu w okolicy. Przynajmniej do czasu, gdy szeryf miasta i pastor zwrócili uwagę, że okoliczności zaginięcia dziecka, jak również brak dowodów i ogólne otoczenie były bardzo podobne do siebie. Po dalszym śledztwie pastora odkryto również, że dwoje dzieci było bardzo podobnych z wyglądu. Obydwa dzieciaki miały zakurzone blond włosy tej samej długości, byli chłopcami o okrągłych twarzach, podobnego wzrostu oraz karnacji. Policja rozpoczęła dalsze dochodzenie i nie była w stanie znaleźć żadnych innych powiązań w ciągu 2 tygodni przesłuchań i badań rodziny każdej z ofiar. Około miesiąca po wznowieniu sprawy matki chłopców zauważyły, że obie zabrały swoje dzieci do lokalnego parku rozrywki w ciągu 3 tygodni od ich zniknięcia i powiadomiły o tym detektywów. Cały personel został przesłuchany w tej sprawie, a działka poddana inspekcji, ale większość pracowników nie wiedziała, że zniknięcia w ogóle miały miejsce i nie było żadnych podejrzanych znalezisk w parku. Travis Leroy został poddany najdokładniejszemu przesłuchaniu jako właściciel posiadłości i główny zarządca zakładu, ale na większość pytań odpowiedział bez trudu. Nie widział żadnego chłopca w parku w dniu ich wizyty i spędzał większość czasu w godzinach pracy w parku w swoim biurze lub na zapleczu technicznym.
Sprawy zostały ponownie zamknięte bez dalszych dowodów do czasu kolejnego zniknięcia kilka mil w dół wąwozu od zarośli, gdzie znaleziono ślady pierwszego dziecka. To dziecko było dziewczynką w wieku 3 lat, ale znów pasowała do wyglądu innych chłopców, mając krótkie blond włosy oraz okrągłe różowe policzki. Po sprowadzeniu rodziców dziewczynki na przesłuchania i śledztwo szybko odkryto, że oni również odwiedzili park rozrywki zaledwie kilka dni wcześniej. Park został więc oficjalnie zamknięty przez władze do odwołania w celu przeprowadzenia skomplikowanych poszukiwań oraz śledztwa ku oburzeniu i skargom miasta, które otrzymywało swoje cenne dochody. Przejażdżki zostały zdemontowane, a biura wyczyszczone, ale nigdzie nie znaleziono niezadeklarowanych komponentów ani tajemnych obszarów. Nawet po przeszukaniu pomieszczeń mieszkalnych Travisa Leroya i domów kilku innych członków personelu zarządzającego nie znaleziono niczego, co mogłoby mieć związek z którymkolwiek z zaginionych dzieci. Jedynym obszarem odnotowanym przez detektywów, który nie został jeszcze zbadany, był budynek, w którym znajdowała się leśna przejażdżka, ze względu na brak zainstalowanego oświetlenia i powszechnie używanych wejść. Ponieważ jedynymi możliwymi do wykorzystania światłami w przejażdżce były kolorowe, atmosferyczne lampy podwórkowe ustawione między drzewami i na suficie, policja przeprowadziła większość swoich poszukiwań przy użyciu latarek i lampionów. Nie znaleziono niczego nie na miejscu na torze ani w samych wagonach, a większość funkcjonariuszy wydawała się być nieco zniecierpliwiona przeszukiwaniem terenu. Głównego detektywa zaciekawiło jednak szczególnie kilka gablot ustawionych przy przejeździe wróżek i skrzatów. Zażądał, aby Leroy wpuścił go do tych gablot, na co Leroy zaprzeczał, mówiąc, że są one całkowicie zamknięte w szkle i były tam od czasu otwarcia parku. Detektyw nadal był niezadowolony, ale wypuścił właściciela i jego pracowników bez problemu. Jeszcze tej samej nocy, według samego szefa, detektyw wykorzystał swój nakaz przeszukania lokalu, by na własną rękę ponownie przeszukać przejażdżkę i spróbować znaleźć drogę do skrzyni. Nie udało mu się wejść do środka, ale odkrył, że uszczelniacz graniczący z narożnikami szklanych paneli był wciąż świeży, co sugerowało, że zostały niedawno otwarte i ponownie uszczelnione. To zaniepokoiło detektywa na tyle, że poprosił o ponownie przeszukanie budynku z pomocą innych oficerów zajmujących się sprawą. Leroy upierał się, że otwarcie skrzyń trwale zniszczy integralność ekspozycji i stan przejażdżki, ale po kilku różnych debatach i po uzasadnieniu policja w końcu była w stanie przeważyć skargi Leroya i zezwoliła na wejście do środka zgodnie z polityką państwa.
18 marca 1963 roku grupa 7 różnych policjantów i śledczych weszła do zaczarowanego lasu w poszukiwaniu dalszych dowodów na obecność zaginionych tam dzieci. Po zaledwie 2 godzinach kontroli i śledztwa tego dnia park został natychmiast rozebrany, a pobliskie miasto przeszło do lokalnej niesławy, mimo że większość obywateli nie znała szczegółów ich odkryć. To, co znaleziono w przejażdżce, było podobno tak niepokojące, że zdjęcia zrobione na dowód były ściśle utrzymywane z dala od opinii publicznej, a wielu funkcjonariuszy biorących udział w tym wydarzeniu odmawia wspominania tego doświadczenia. Grupa władz weszła do budynku i podążała torem samochodowym wzdłuż jego krętych zakrętów oraz zawrotów przez różne wyświetlacze, zanim zatrzymała się przy pierwszej szklanej gablocie, mniej więcej w połowie trasy. Uzbrojeni w łomy i skrobaki do farby, policjanci byli w stanie oddzielić pierwsze dwa panele i podzielić gumoodporną uszczelkę w nieco mniej niż godzinę. Natychmiast z pudełka wydobył się zapach stęchłego powietrza i chemikaliów do balsamowania, co nie było niespodziewane ze względu na ilość taksydermicznych zwierząt w pudełku, które uzupełniały leśny wystrój. Jednak pod formaldehydem i cienką warstwą kurzu krył się inny zapach, który wprawiał wszystkich w niepokój, a kilku z uczestników w złe samopoczucie. Opisano go jako gorzki zapach z nutką słodyczy, podobny do zapachu zepsutego mięsa i zjełczałych kwiatów, jak opisał jeden z nich. Gdy mężczyźni zagłębili się w sprawę, zdawali się zgadzać, że zapach emanował z posągów i figurek. Główny detektyw podszedł do jednego pośrodku, małego, ciemnowłosego krasnoludka w stroju domowym, złożonym z kombinezonu i kapelusza, który wpatrywał się zaciekawiony w sufit i trzymał w palcach zakonserwowanego ptaka. Zerknął bliżej na wyraz postaci i wpatrywał się w jej pozbawione życia szklane oczy, zanim szybko został obezwładniony przez wcześniej zauważony zapach. Zakrywając twarz rękawem, kontynuował skrupulatne oględziny krasnoludka, aby znaleźć, co może być źródłem zapachu. Przeszukując go, zauważył, że na jego policzkach pod czymś, co wyglądało jak gruba warstwa lakieru lub żywicy, znajdowała się niemal nikła nuta piegów. To, co stało się potem, posłało całą grupę w odruch obrzydzenia, a jeden mężczyzna musiał pospiesznie opuścić budynek, aby zwymiotować na zewnątrz. Detektyw uniósł rękę, aby zdrapać warstwę emalii z twarzy krasnoludka i pobrać jej próbkę do późniejszych badań. Ale zamiast odkleić płatek szkliwa, spory kawałek policzka figurki odpadł pod jego paznokciem i spadł mu na stopy.
Pod warstwą cielistej powłoki znajdowało się to, co kiedyś wyglądało na żywe, surowe mięso i mięśnie, od dawna zastygłe i wyschnięte od lat przechowywania i stagnacji w szklanym pudełku. Detektyw szybko pobrał próbki z ciała, po czym wyszedł na zewnątrz, gdyż zapach oraz atmosfera tego miejsca stawały się zbyt przytłaczające dla niego oraz innych. Po tym jak wysłano więcej władz oraz otwarto pozostałe wystawy, wszystkie okazały się mieć ten sam groteskowy zapach oraz stęchłe powietrze pełne niepokoju. Wszystkie figury i posągi zostały sprawdzone i prawie wszystkie okazały się wykazywać ten sam wniosek. Po opróżnieniu i zbadaniu całej przejażdżki odnotowano łącznie 17 szczątków dzieci, które znajdowały się w ekspozytorach, z czego 3 były ciałami zaginionych chłopców i dziewczynki z poprzednich miesięcy. Kilka było niezidentyfikowanych, a reszta okazała się być dawno zaginionymi dziećmi mieszkańców pobliskiego miasteczka lub innych osób z bliskiej okolicy. Najmłodsze znalezione dziecko, niemowlę nie starsze niż 12 do 16 miesięcy, okazało się być synem nikogo innego jak samego Travisa Leroya, który podobno zmarł przy porodzie wraz z jego zmarłą żoną. Leroy został natychmiast aresztowany i oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia wszystkich 17 dzieci, a park został zamknięty na stałe. Większość pozostałych atrakcji została zdemontowana i zwrócona pierwotnym właścicielom, ale większość mieszkańców odmówiła podejścia do konstrukcji zaczarowanego lasu. Mieszkańcy miasta wierzyli, że ziemia ta jest przesiąknięta złem, a na każdego, kto do niej wejdzie, spadnie nieszczęście. Kilka lat później do rozbiórki budynku zatrudniono zewnętrzną ekipę budowlaną, która nie wiedziała o przeszłości działki. Odmówiono wykonania zadania, nie mogąc usunąć obrzydliwego zapachu i doniesień o odległych śmiechach dzieci. Po tym wydarzeniu miasto pozostawiło budynek opuszczonym, ale bardzo uważnie go obserwowało, żeby żaden turysta z zewnątrz lub dziennikarz nie mógł się włamać. Do dziś budynek stoi wraz z innymi skrawkami pozostałymi po parku na działce rolnej niedaleko skraju miasta. Od tego czasu nie odnotowano żadnych wejść do budynku ani wizyt na posesji. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby.
Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.